Dzień dobry, dzień dobry bardzo oraz
Szczęść Boże!
O każdej.
Boże.
zebraliśmy się w tym zacnym gronie zupełnie nieprzypadkowo, ponieważ mamy dla Was bardzo, bardzo ważną informację.
Radosną informację.
Radosną. W dniu wczorajszym wieczorem zamknęliśmy wreszcie zrzutkę na wydanie książki. E, kochani, dzięki Wam na nasze konto wpłynęła już kwota trzydzieści sześć tysięcy dziewięćset złotych! Siostry kochane, Aneczka, jak się z tym czujecie? Co chcecie powiedzieć w związku z tym naszym kochanym darczyńcom? Proszę, proszę.
Yy, przepraszam bardzo, jak szybko zebraliśmy na samą książkę?
jedenaście dni, słuchajcie, siedemnaście dni.
Yeah! Słuchaj, jedenaście dni to znaczy, że jest wielu ludzi, którzy nam kibicują, dla których to wszystko jest ważne i to jest dla nas takie i zaskoczenie piękne, yy, jednocześnie też to, co pod wyskoczyło nad, to wiadomo, że to już idzie na budowę, ale to, jak szybko zebraliśmy na samą książkę, no było dla nas czymś zaskakującym, rewelacyjnym, bo to cudownie tak czuć, że jesteście z nami i nas wspieracie, bo to wiecie, było dwieście wpłat, dobrze mówię?
Tak, równe dwieście wpłat, słuchajcie.
Dwieście, równe dwie stówy wpłat, po prostu dwieście. Co to jest za liczba, normalnie fantastyczne. Także za to wam serdeczne Bóg zapłać i dzięki serdeczne.
Niesamowite jest to, że niektórzy ludzie wpłacali po kilka razy, czyli nawet jeżeli już uzbieraliśmy na naszą książkę, po prostu wasze serca się nie zamykały.
Mm.
Cały czas nas e, wspieracie i kibicujecie nie tylko książce, ale całemu naszemu działaniu.
Mm.
To jest wspaniałe.
Mm. I kochani, bardzo gorąco i bardzo, bardzo mocno wzruszały nas wszystkie wpłaty. Zarówno te, które były na bardzo małe kwoty, jak na przykład była kwota, wpłata na złotówkę, była wpłata na dyszkę. Wzruszały nas ogromnie te wpłaty, które były na wysokie, ogromne kwoty. Była jedna wpłata na dziesięć tysięcy i jesteśmy, no ja jestem, przyznam szczerze, zaszokowana tym, że, że w takim czasie, że tyle osób chciało wesprzeć to i wydanie książki, i też potem wiedzieliście, że zbieramy już później na, na budowę Centrum Rodziny imienia Świętego Józefa, a te wpłaty nie malały, one wręcz wzrastały, więc no to jest niesamowite świadectwo też tego, jak Pan Bóg hojnie nas obdarza. No i aż mi brakło słów.
Przez was,
Przez
I
przez was.
Was.
przede wszystkim ludźmi, wspaniałymi ludźmi.
No, tak.
Tak jest. Czyli to, że jesteście z nami, kibicujecie i myślę, że wspólnie jakby poszerzamy tą grupę ludzi, budujemy coś dobrego, bo to super wybudować coś dobrego, co ma służyć dla innych ludzi.
Mm. Mm. Mhm.
No i cóż, to no, samo słowo dziękuję, no nie wypowie tego, co się czuje w środku, nie?
Mm.
To jest takie, wiecie, to daje siłę.
Mm.
I czy siostra Basia chciała coś?
No, mamy nadzieję też, że też sama książka, która ja się cały czas jestem w szoku, że ona powstała w tak krótkim czasie.
Mm.
I, i, i to, że właśnie w tak krótkim czasie udało się zebrać na nią fundusze, to ja cały czas po prostu jestem gdzieś tam w takim amoku, że to tak szybko poszło.
Mm.
I, i myślę też, że sama książka już później, którą mamy nadzieję, Jolu, niedługo będziemy wysyłać też do was, w podziękowaniu też, że też będzie potem taką, takim elementem budującym tą, tą naszą społeczność.
Będzie. Mm. Mm. Tak, bo jeśli, słuchajcie, jeżeli zima nie zaskoczy drogowców, jeżeli nic się nie wydarzy niespodziewanego, to książka trafi do nas i będziemy ją pakować i wysyłać kiedy?
szóstego
szóstego
Grudnia.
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 grudnia, więc na Mikołaja, kochani, od nas prezent w postaci książki.
Tak. Tak jest, kochani. Je-, jeszcze raz dziękujemy Wam serdecznie, przesyłamy Wam pozdrowienia, uściski. W każdą trzecią niedzielę miesiąca modlimy się za Was w Kościele Ojców Dominikanów o godzinie osiemnastej. To jest msza sprawowana w intencji wszystkich darczyńców, czyli także osób, które wpłaciły na wydanie książki. Także bądźcie z nami.
Bądźcie z nami też, możecie włączyć jeszcze swoje intencje, pisząc, pisząc na Facebooka, tak? Także zawsze można jeszcze dodatkowo, oprócz tego, że ta intencja jest ogólna, swoje indywidualne intencje też przesłać do nas.
dwudziestego dziewiątego, czyli ostatni piątek miesiąca, godzina
Dwudziesta.
Dwudziesta.
dwudziesta, będzie transmitowana modlitwa uwielbienia z naszej maleńkiej kaplicy.
Którą też będziecie włączeni oczywiście.
Także łączcie się z nami po prostu przez internet i możecie raz wspólnie razem z nami się modlić, a my będziemy uwielbiać Pana za wszystkie dary, które są przede wszystkim tak samo modląc się w waszych intencjach i za was, i, i za właściwie sprawy no, całego świata, tak?
Mm.
Czyli począwszy od tego tu, jak to się mówi, dom, miasto i te wszystkie nasze rodziny, które są tu i tam, czyli to, to cała planeta, która jest w waszych sercach, która nie zna granic.
Mm.
Ludzi, którzy są po tej i po tamtej stronie.
Mm. Amen.
A.
Amen.
Amen.
Amen. Y,
Dziękujemy.
Dziękujemy Wam bardzo.
dziękujemy.